Mecenas Andrzej Śmigielski, adwokat, jest moim i Państwa gościem.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie mecenasie, czy pan kiedyś jechał może bez ważnego biletu? Miał jakąś przygodę z kontrolerami biletów? Bo bardzo głośne dwie sprawy ostatnio w Łodzi mamy okazję obserwować, mamy okazję o nich czytać, mamy okazję o nich słuchać. No i chyba nie ma osoby, która nie została skasa- skasowana, złapana przez kontrolera biletów. Chyba każdy, ka- każdemu w życiu się zdarzyło.
Statystyki są y, bardzo, bardzo złe, bo dużo osób jednak nie uiszcza opłaty, nie kasuje biletów, no a za to grożą określone sankcje i są też uprawnienia organów, y, w tym przewoźnika, do podjęcia określonych działań.
No i właśnie o tym za chwilę porozmawiamy, ale to, że tak powiem, garść statystyki. Ja mam statystyki za dwa tysiące osiemnasty rok. sto tysięcy kar nałożonych, pół miliona kontroli. To przerażająca statystyka, dlatego że okazuje się, że no tak naprawdę jedna siódma całego miasta nie kasuje biletów, czy inaczej, zdarzyło się nie kasować biletów, bo to, czy regularnie to robią, to jest zupełnie um, inna sprawa. No i to jest przerażające, um, można powiedzieć. No ale z drugiej strony mamy zachowania właśnie kontrolerów biletów, które nie są do końca prawidłowe. Pan przyglądał się temu ostatniemu filmowi, który obiegł internet.
Tak.
Kontrolerzy zostali zwolnieni przez M P K Łódź. No to właśnie, porozmawiajmy. To zgadzamy się co do tego, że nieskasowanie jest absolutnie naganne. Natomiast co kontrolerzy mogą zrobić, kiedy złapią nas bez ważnego biletu? Takie zachowanie, jak rozumiem, w ogóle przemoc fizyczna jest absolutnie niedopuszczalna.
Oczywiście przemoc fizyczna jest niedopuszczalna. W przypadku y, braku y, uiszczenia opłaty za przejazd, y, kontroler jest uprawniony y, w pierwszym momencie do zażądania zapłaty opłaty nałożonej w regulaminie. Obecnie w Łodzi te opłaty płacone są w formie kredytowej, czyli na rachunek bankowy, więc tej opłaty nie uiszcza się bezpośrednio. Wobec tego kontroler ma prawo zażądania dokumentu tożsamości.
I to chyba dobre rozwiązanie, dlatego że jeszcze kiedy kontrolerzy przyjmowali te opłaty, to często można było trochę mniej zapłacić, ale bez mandatu, w cudzysłowie oczywiście. To o tym, czy to mandat, to też za chwilę porozmawiamy. No teraz przynajmniej jest pewność, że nikt nie bierze w cudzysłowie do kieszeni nielegalnie tych pieniędzy, więc chyba to rozwiązanie jest dobre.
Rozwiązanie dobre, wyklucza możliwość tak zwanych patologii, natomiast wymusza okazanie dokumentu tożsamości, tak żeby kontroler mógł zidentyfikować osobę i wystawić tak zwaną karę umowną, w cudzysłowie karę umowną za brak ważnego biletu. Problem się zaczyna, jeżeli nie mamy dokumentu tożsamości.
No właśnie, i tutaj najczęściej chyba dochodzi do jakiejś scysji, dochodzi do napięć. No, nie mamy jeszcze w Polsce obowiązku noszenia przy sobie dowodu tożsamości, z tego co wiem przynajmniej. Proszę mnie poprawić, jeśli się mylę.
Obowiązku nie ma, natomiast zdrowy rozsądek pokazuje, że ten dokument tożsamości powinno się mieć zawsze przy sobie, bo są różne sytuacje w życiu, chociażby jak brak ważnego biletu, bo zapomnieliśmy pieniędzy i ten dowód osobisty wówczas ułatwia, bo możemy zapłacić tylko po podpisaniu dokumentu nakładającego karę samą karę i nie będziemy musieli udawać się do jednostki policji lub też wyznaczone miejsce, gdzie ta policja przyjedzie i postara się ustalić naszą tożsamość.
No właśnie, co kontroler może mi zrobić, jeżeli nie mam dokumentu tożsamości? Może mnie zatrzymać w tramwaju, może no, nie pozwolić mi wysiąść, nie pozwolić mi się oddalić?
Na podstawie ustawy Prawo przewozowe artykułu trzydzieści trzy a kontroler jest uprawniony do ujęcia osoby, która nie opłaciła przejazdu, nie opłaciła nałożonej kary i nie posiada dokumentu tożsamości. To ujęcie polega na tym, że niezwłocznie powinien oddać takiego pasażera jeżdżącego w cudzysłowie na gapę w ręce policji.
No dobrze, no to właśnie, tu się, i, tu się, i tu się robią schody, dlatego że co znaczy ujęcie? Bo to zwykle od, na definicji um, wszystko się opiera. Mogą mnie zatrzymać, nie wiem, mogą mnie skuć w jakikolwiek sposób, mogą nie pozwolić mi wysiąść z tramwaju. Czym jest to ujęcie?
To ujęcie uprawnia kontrolera do zatrzymania, do krótkotrwałego pozbawienia wolności, które opiera się na podstawie prawnej. Można zastosować środki przymusu bezpośredniego, oczywiście adek- adekwatne.
Czyli mogą mnie przytrzymać, po prostu powiedzmy wprost.
Przy, przy...
Mogą mnie przytrzymać, oczywiście bicie tutaj nie wchodzi w grę, bo nawet policja musi, może, może takich środków używać tylko w określonych przypadkach, ale mogą mnie przytrzymać, mogą mi zagrodzić drogę, mogą mnie spróbować, nie wiem, usadzić na miejscu, jak rozumiem, to jest dopuszczalne.
Oczywiście to jest dopuszczalne, natomiast nie dopuszcza się bicia, tak jak widzieliśmy to na nagraniu kontrolerów, którzy uderzali w głowę, brzuch. Natomiast zatrzymanie jak najbardziej jest uprawnione, bo należy ustalić tożsamość, jeżeli ktoś nie ma dokumentu tożsamości.
I to jest absolutnie jasne. Wydaje mi się, że to też czerpię z własnego doświadczenia, jak obserwuję czasami kontrolę w autobusach czy w tramwajach, dużo problemu jest, dużo problemów jest ze skasowaniem biletu w momencie kontroli. To też powiedzmy, to jest chyba też niedopuszczalne, jak rozumiem, bo wiele osób po prostu ma bilet, ale widzi, że zaczyna się kontrola, podbiega do kasownika i wtedy zaczyna się um, dyskusja, wtedy zaczyna się też być może przepychanka, no bo przecież ja miałem bilet, ale to kontroler mi zabronił skasować, to wszystko wina kontrolera. To jak to jest? Jak kontroler mi zabrania skasować, to jest jego wina, czy też być może moja?
Wszystko zależy, czy dopiero co wsiedliśmy do środka komunikacji, czy też już jedziemy nim jakiś czas i dopiero wyjmujemy bilet, jak widzimy kontrolę po dłuższym czasie. W Łodzi ten problem można rozwiązać W związku z tym, że są w większości autobusów, tramwajów kamery i na tej podstawie zweryfikować, czy dana osoba już jechała dwa, trzy przystanki, czy też dopiero wsiadła i miała zamiar kupić bilet w biletomacie i dopiero go skasować.
No tak, ale zastanawiam się, czy w ogóle ktoś to robi, no bo żeby sprawdzać takie zapisy monitoringu, to musi już być jakiś tok spraw. Pytanie, czy to się na przykład opłaca i przewoźnikowi, czy opłaca się no, taki bieg nadawać tej sprawie.
Myślę, że nie jest to skomplikowane, bo materiał z kamery jest utrwalany przez określony czas na serwerach, więc odszukanie tego materiału nie będzie utrudnione. Też w interesie osoby, która twierdzi, że dopiero co wsiadła i nie chce zapłacić kary dodatkowej, jest to około dwieście siedemdziesiąt cztery złote. Jest to jakaś kwota pieniężna, która też nie leży na drodze, więc ta osoba jest zainteresowana, żeby jednak wykazać, że nie było jej zamiarem jazda bez biletu.
To jeszcze porozmawiamy o jednym przypadku, również z Łodzi. Całkiem niedawno kontrolerzy zatrzymali osobę nieletnią, no i która zresztą śpieszyła się na egzamin, no i wywieźli ją parę kilometrów od miejsca, gdzie miała dojechać. Czy takie zachowanie jest dopuszczalne? No wiadomo, że to może stanowić problem, szczególnie właśnie jeżeli ktoś nie jest dorosły, być może nie zna topografii miasta, być może nie będzie wiedzieć, jak, wiedział, jak wrócić z krańcówki. Czy, czy, czy takie zachowanie w ogóle jest dopuszczalne, jeżeli chodzi właśnie o osobę, która nie jest pełnoletnia?
Jeżeli osoba nawet niepełnoletnia nie posiadała ważnego biletu, kontrolerzy byli uprawnieni do ujęcia tej osoby, przekazania w ręce policji. Natomiast w takim przypadku powinien zadziałać zdrowy rozsądek. Osoba jechała na egzamin, miała z pewnością jakiś plecak, miała zeszyty. Co prawda zeszyt nie jest dokumentem tożsamości, ale już z tego tytułu można wyczytać imię i nazwisko, może być może inne dane, co umożliwiłoby ustalenie tożsamości. I z reguły taki zdrowy rozsądek, ludzka empatia powinna też mieć tu miejsce. Może się zdarzyć, że osoba niepełnoletnia nie zapłaciła tego biletu, ale czy aż tak drastyczne środki w takim przypadku, w takiej sytuacji życiowej należało podejmować, to już jest wątpliwe etycznie.
A no właśnie, bo powiedział pan tu kluczowe chyba słowa, zdrowy rozsądek. Nie ma pan wrażenia, że trochę brakuje tego zdrowego rozsądku? I to po dwóch stronach. Tutaj mówię także o kontrolerach biletów, ale mówię także o osobach, które po prostu tych biletów nie kasują, no i próbują uniknąć kary, próbują uniknąć zapłaty dodatkowej. Tego zdrowego rozsądku chyba trochę brakuje. Jest dużo emocji i napięć, stąd tak te sprawy często się kończą.
Dlatego lepiej kasować bilety, unikać y, sytuacji nieprzyjemnych. Y, skasowanie biletu to jest kilka, y, kilka złotych, y, kara jest dużo wyższa, a jak nie mamy dokumentu tożsamości, to dopiero zaczynają się większe problemy, bo Będziemy oddani w ręce policji, a wtedy już grozi nam grzywna od dwudziestu do pięciu tysięcy złotych.
Tu stawiamy kropkę, przynajmniej w tej części rozmowy. Dziękujemy słuchaczom. Dalszą część rozmowy można będzie zobaczyć i posłuchać na stronie radio łódź kropka p l. Zapraszam serdecznie także na antenie telewizji Łódź. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I wracamy do rozmowy. Przypomnę, naszym gościem, moim i Państwa gościem jest mecenas Andrzej Śmigielski, adwokat, z którym rozmawiamy o niekasowaniu biletów, o różnego rodzaju sytuacjach, o których bardzo głośno ostatnio w Łodzi, jeżeli chodzi o kontrolę biletów. To porozmawiajmy jeszcze o statusie, jeżeli chodzi o kontrolerów biletów. Oni są funkcjonariuszami publicznymi, bo z jednej strony mamy informację o tym, że oni zachowują się w sposób niewłaściwy. Zresztą na przykład łódzkie M P K zwolniło tych dwóch kontrolerów, ale to też myślę, że Państwo z doświadczenia wiedzą, są takie momenty, kiedy to niewłaściwy sposób wobec kontrolerów zachowują się ci, którzy bilety nie skasowali. To jest na przykład funkcjonariusz publiczny, co może grozić? Jest to zresztą niebezpieczna praca i bardzo niewdzięczna. Co może grozić za to, kiedy na przykład właśnie to my zaatakujemy kontrolera biletów?
Kontroler biletów nie jest funkcjonariuszem publicznym, natomiast na podstawie ustawy Prawo przewozowe nadane mu są uprawnienia umożliwiające wylegitymowanie osoby jadącej bez biletu, a także ujęcie tej osoby, przekazanie w ręce policji. I taka osoba funkcjonari-, taka osoba kontrolera jest uprawniona do podjęcia tych czynności.
No ale nie chcę mi pan chyba powiedzieć, że jak będę na przykład popychał kontrolera, to wszystko będzie w porządku i to jest dopuszczalne, tak można się zachowywać.
Nikogo, nikogo nie wolno popychać, to regulują już ogólne zasady odpowiedzialności karnej. Może to być naruszenie nietykalności, bo naruszyć nietykalność można każdego człowieka, nie tylko funkcjonariusza.
I w takim przypadku kontrolerzy mogą na przykład powiadomić policję o tej sprawie, mogą wnieść także oskarżenie, jak rozumiem, prywatne, z aktu oskarżenia prywatnego?
Tak, jeżeli dochodzi do naruszenia nietykalności cielesnej, czyli brak jest uszkodzeń ciała, te uszkodzenia są do, do siedmiu dni, a takie popchnięcie nie jest, nie powoduje nigdy większych szkód, wówczas mogą złożyć prywatny akt oskarżenia.
To porozmawiajmy jeszcze o tych mandatach właśnie. Użyliśmy tego słowa i używaliśmy e, przez całą rozmowę. E, tak potocznie się mówi, dostałem mandat za jazdę bez biletu, ale czy to jest rzeczywiście mandat? Chyba nie.
To jest tak zwana opłata dodatkowa, quasi kara umowna, kara ustawowa za to, że jechaliśmy bez ważnego biletu, uregulowana w przepisach wewnętrznych przewoźnika, czyli w regulaminie.
No i właśnie. No właśnie, to jest kara umowna, więc to nie jest ani wykroczenie, ani przestępstwo. Skąd więc to wzywanie policji wobec wobec kogoś, kto na przykład nie skasuje biletu?
Jeżeli nie mamy dokumentu tożsamości, to sytuacja się zmienia.
Czyli policja, właśnie, policja przyjeżdża, żeby ustalić, jak rozumiem, tożsamość, a nie żeby nas skarać, pogrozić.
I tak. I wtedy mamy do czynienia już z wykroczeniem. Jeżeli nie zapłaciliśmy za bilet, odmawiamy zapłaty tej kary dodatkowej i nie mamy dokumentu tożsamości, to wpadamy pod dyspozycję wykroczenia za brak ważnego biletu i nieposiadanie dokumentu tożsamości. Te przesłanki dwie łącznie powodują, że może być nałożona grzywna od dwudziestu do pięciu tysięcy złotych.
Czyli jednak jest taki moment, kiedy nieposiadanie dokumentu tożsamości, który nie jest obowiązkowe w Polsce, może doprowadzić do tego, że jednak nie do końca wszystko będzie w porządku, że jednak będzie to wykroczenie, jak rozumiem.
Tak.
Warto w takim razie wozić przy sobie dokument tożsamości, zresztą warto też kasować bilety. No to jeszcze wróćmy do tego tematu dotyczącego kontrolerów. Słuszna decyzja o zwolnieniu, pana zdaniem oczywiście, tych kontrolerów, którzy byli uwiecznieni na filmie, dlatego też, że nie widzieliśmy całego zajścia, nie wiemy, jak to się odbywało, nie wiemy, co się działo. Sprawa może nie być taka oczywista.
Może nie być oczywiste, natomiast z nagrania wynika niezależnie, co działo się wcześniej, nie jest uprawnione zadawanie ciosów w głowę, brzuch przez kontrolerów. To nie służyło w żadnym zakresie, aby ująć sprawcę, tylko zadać mu dolegliwość, ból. Jest to nieuprawnione, czy to byłby kontroler, czy to inna osoba, to nie może nikogo bić. Jeszcze jedna jest taka okoliczność. Osoby, które nagminnie jeżdżą bez biletu i zostały już dwukrotnie ukarane tak zwaną karą dodatkową i będą trzeci raz w ciągu tego samego roku jechały bez ważnego biletu z zamiarem wyłudzenia przejazdu, wtedy również popełniają wykroczenie, ale zagrożone już nie tylko grzywną, ale też karą nawet aresztu do trzydziestu dni.
A więc warto kasować bilety, bo jak słyszymy, może to doprowadzić nas nie tylko do ogromnej grzywnej, ale także może doprowadzić nawet do aresztu. Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był dzisiaj mecenas Andrzej Śmigielski, adwokat, z którym rozmawiałem o kontroli biletów. No i co, na koniec możemy chyba tylko zaapelować po pierwsze do pasażerów, żeby kasowali bilety, to wtedy na pewno do niczego nie dojdzie, wtedy na pewno wszystko będzie w porządku, a po drugie zaapelować również do kontrolerów, żeby wykazywali się zdrowym rozsądkiem, nie przesadzali, bo to może doprowadzić nawet do, w skrajnych przypadkach do tragedii i do sporych problemów.
Dokładnie. Nośmy ze sobą dokument tożsamości.
To też jest rada od adwokata Andrzeja Śmigielskiego. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia.